A to jest twoja sypialnia?
O, no i to jest taki mój pokoik. Mieszkam inaczej trochę, nie mam tego prądu, prawda? Wodę też mam w studni, a więc nie mam tutaj elektryki, nie chcę mieć nawet. No i się fajnie żyje. Jestem szczęśliwy. Moja rodzina tu ze mną nie mieszka. Ja mam w ogóle 12 dzieci.
Najmłodsze ma ile lat?
Najmłodszy ma 18 lat, 4 żony. No nie wyszło nam, ale utrzymuję kontakty, prawda, z dziećmi.
Kim pan był, zanim pan tutaj zaczął mieć? Jakie zawody pan miał?
Pracowałem w kopalni jako młodszy górnik na przodku i powiedziałem, że już nie wytrzymam i musiałem się stamtąd zwolnić. Bo widziałem po prostu śmierć moich no, kolegów, prawda, młodych chłopaków.
Ja pamiętam, że kiedy cię poznałam, zawsze tutaj było pełno gości, którzy wieczorami siedzieli przy stole i godzinami do bladego świtu rozmawiali o skarbach, o ukrytych rzeczach.
Zawsze. Tak, tak, tak. O wszystkim.
Szukałeś, pamiętam, beczki ze złotem gdzieś tutaj za pałacem.
Tak. Tak, tak.
I te czasy minęły?
Nie, nic nie minęło. Ci sami przyjeżdżają do mnie ludzie, ale wymieniamy się informacjami. To jest bardzo ważne. Dużo przyjeżdżało tu ludzi, którzy byli z innych terenów, a więcej wiedzieli, powiedzmy, o jakichś tam miejscach, o których ja nic nie wiedziałem. Chciałbym pokazać ciekawą rzecz.
Aha.
Sam raz mam to przygotowane, może nie wszystko, prawda? A co robiły szmaragdy na Ślęży? Co robiły szafiry? Tak, to są szafiry. Są sprawdzone.
Niesamowite.
Są przepiękne. 5000 lat temu stacjonowało tam wojsko rzymskie.
Nie no, Rzymianie to jeśli już, to 2000 lat temu.
Stacjonowały.
Jak to?
Stacjonowali tam.
Myśli pan, że doszli tu Rzymianie?
Bardzo się bali Ślężanów.
A archeolodzy się nie mogą z tym argumentem zgodzić. Znaczy, no, to jeszcze nie jest wiedza taka ogólnie przyjęta.
Gogołów leży w masywie Ślęży, jednej z najbardziej tajemniczych gór na południu Polski. To właśnie od Ślęży powstał Śląsk. To ta góra nazywana jest górą kalendarzową, ponieważ podobno przepowiada pogodę. Obserwujemy Ślężę i wiemy, czy jutro będzie padał deszcz, czy będzie słońce. Jednak największą tajemnicą tej góry są czasy II wojny światowej, bowiem była broniona w bardzo zaciekły sposób i wiele legend opowiada o ukrytych w jej wnętrzu skarbach bądź po prostu depozytach miejscowej ludności. Jeżeli pójdziecie kiedykolwiek na Ślężę, zawsze spotkacie tam poszukiwaczy skarbów.